Siemaneczko, z tej strony ProNotGracz, jest ze mną dzisiaj Kazumoo i w dzisiejszym odcinku będziemy konkurować na Tykonie, kto będzie miał lepszą bazę wojskową, tak jest, Kazumoo?
No jest tak, ja oczywiście słuchaj, z tą znowu wygram, jak w wszystkich poprzednich odcinkach z tą wygrałem, dzisiaj też z tą wygram, będę szybszy, lepszy, miał lepszą bazę oczywiście, normalnie, więc co, ogólnie musimy zacząć w pewnym momencie, no nie? Bo to jest baza wojskowa w ogóle, tak? To jest wojskowy tykon.
Tak, to jest, oczywiście, że to jest wojskowy tykon i chodzi o to, że zaczniemy sobie tak naprawdę w tym momencie, czekaj, za 3, 2, 1, go, dobra, zaczynamy.
Dobra, dobra. Dobra, dobra, no.
Jak tu zarabia się kasę?
Okej, to no ten leci sobie, lecą sobie klocki ogólnie tutaj, sobie a nie, to się klika, okej, tu się klika klocki, teraz, o, znowu myszkę sobie będę <laughs> musiał naklikiwać, dobra.
Czekaj. O kurcze, dobra. No nie, powiem ci, że za niedługo na tych odcinkach to ta myszka w ogóle nie będzie działać, naprawdę.
No, już mam, ja klikam, ostatnie trzy odcinki cały czas klikałem, dosłownie.
No, same klikające odcinki w ogóle, co jest grane.
Dobra, dobra, ale ja już nie będę klikać, ja sobie po prostu dropper i po prostu nie będę już musiał klikać.
Dobra.
Okej, kolejny dropper kosztuje $500, także spoko.
No, teraz jest naprawdę bardzo dużo. Jestem ciekaw, kto będzie miał lepszą, ale zróbmy tak, że mamy teraz dłuższy czas, może takie 15 minut, ok? No bo to jest jednak tykon, to jest jednak tykon, więc 15 minut mamy do tego, żeby kto będzie miał więcej kasy, ok?
15 minut.
Zróbmy, że tak.
To będzie więcej kasy, a co jeżeli, ale to bez sensu, bo co jeżeli po prostu wszystko kupię na ostatnią chwilę, to powiesz, a stop, stop, już nie gramy.
Dobra, no to kto będzie bardziej wybudowany? Ocenimy po prostu, albo widzowie po prostu pod koniec ocenią, kto ma bardziej wybudowany, nie? Kto ma bardziej wybudowany i w ogóle, nie?
Dobra, dobra, dobra.
No bo to jednak można tak ocenić i zobaczymy, jak to tak naprawdę będzie.
Okej.
Dobra.
Ja sobie wezmę to teraz. Jak to? O, ty kurde widzę, że spoko zarabiasz ogólnie tutaj.
Dobra, lecimy. Ta, a ja właśnie, o dobra, dopiero teraz cię widzę, dobra.
A ty mnie widzisz, a, bo ta, a, bo jestem pod tobą, dobra.
Ta, bo ja na tab musiałem ten rozwinąć.
Okej.
No na razie jest, nie narzekam w sumie, nie narzekam tak naprawdę.
No a co w ogóle będzie można kupować? Będzie można kupować jakieś bronie w ogóle? To chyba będzie można kupować jakieś bronie, nie?
Ta, będziemy mogli się atakować, może później będziemy mogli się atakować, zobaczymy tak naprawdę, jestem ciekaw.
No to możemy też zawsze zagrać, kto kogo rozwali lepiej, nie?
Ta, tylko wiesz, to jest tak naprawdę, to jednak jest szczęście, nie? No bo jednak będziesz miał podobną broń, mi się zdaje, że to nie będzie jakiejś wielkiej różnicy.
Prawda, prawda. Dobra, ja mam chyba wszystkie dropery aktualnie w ogóle pokupowane już. I teraz pytanie, co ja mam dalej kupować.
No, ja tak samo mam chyba wszystkie dropery.
Co tu się opłaca kupować teraz? Bo teraz nie mam pojęcia, co mi się opłaca kupować.
Dobra.
Niby jest jakaś ścieżka, ale kto by kupował ścieżkę, bądźmy szczerzy, nie?
No właśnie, kurczę.
Dobra, pokój kupuję, dobra, okej. I w pokoju nie, nie, pokój jest useless chyba jednak, <laughs> dobra, pokój nic nie daje.
Dobra, lecimy tu, lecimy tu.
To będzie miał lepsze więzienie, no zobaczymy, kto będzie miał lepsze więzienie tak naprawdę, nie?
No dobra, dobra. Fakt.
Zobaczymy.
A ja bym chciał więcej kasy tutaj zarobić, a nie jakieś kurde kupować niepotrzebne rzeczy totalnie, bo to są totalnie niepotrzebne rzeczy. Nie widzę nic.
No na razie nie są jakieś mega potrzebne, ale zobaczymy, może będę mieć takie więzienie, że będę mógł mieć więźniów. Ej, ja w ogóle powiedziałem wojsko, to jest więzienie, w ogóle teraz dopiero przemyślałem, że to jest, to nie jest ten, tylko to nie jest więzienie.
A, <laughs> fakt, to jest... Masz rację. <laughs>
To jest więzienie, a nie jakieś wojsko. Ja nie wiem, czemu ja wymyśliłem w ogóle, że to jest wojsko, a to jest po prostu więzienie. Robimy najlepsze więzienie, jakie w ogóle może istnieć tak naprawdę.
Dobra. Pik, pik, pik. Tutaj, że ja mam telefoniki, żeby mogli sobie już rozmawiać.
Dobra.
Weapon stand, dobra, czyli mogę mieć broń, to?
Dobra, klikamy, klikamy.
Police, sword, pistol, dobra. O, mogę być policjantem? A, nie mogę być policjantem, to ciekawe, dobra.
Dobra.
Nie można tak zostać policjantem.
Tu jest takie coś, tu jest takie coś. Jestem ciekaw, czy będą jakieś lepsze shieldy może, albo coś takiego, bo na razie to słabo tu widzę.
Na razie tu nic nie ma, w sensie ja na razie tylko po prostu klikam i farmię pieniążki.
No nie, jestem ciekaw, co będą jakieś, wiesz, większe ten, pewnie po prostu piętra będą zaraz jakieś większe, jak odblokujesz, nie?
No tak, ale właśnie ja bym chciał właśnie znaleźć te lepsze piętra w ogóle, nie? Bo nie wiem gdzie.
Ale trzeba tu pokupować rzeczy pewnie, kurczę. Dobra, teraz zaryzykuję i kupię taką jedną rzecz.
Challenge. Kupuję to.
Ale nie wiem, czy ona akurat mi się opłaci, ale zobaczymy. Dobra, czekaj, tutaj klikamy, klikamy, klikamy.
Czekaj, płoty, strażnicy. Tu nic nie ma.
Dobra. Let's go. Oj, aż tu się zacięło mi.
Nic tu nie ma.
Dobra, tu. Tu.
Okej. Kurde, tak mało siana dostaję?
Aha, auto collect by front.
Co jest? Dobra, potrzebuję więcej siana, więcej siana. Trzeba klikać szybciej, nie? Ogólnie.
Ta, trzeba, no naprawdę trzeba klikać bardzo dobrze, trzeba klikać. Dobra. Lecimy, lecimy. Zobaczymy, zobaczymy, dobra. Robimy coś takiego. O.
Dobra, klikamy, klikamy.
Dobra. Bum, bum, bum.
Nie, ale to nie jest taki fajny tycoon, szczerze, bo tak, to tak sobie farmisz, zdobywasz rzeczy, ale są lepsze.
Ta, ale zobaczymy, co w ogóle będzie lepiej, nie?
No tak, fakt, zobaczymy, co będzie potem, nie?
Bo nie wiadomo, co będzie dalej, nie? Czekaj, buy crates. Mogę kraty kupić za 50. O nie, za 50 tysięcy kraty, co jest?
Słuchaj, no tu jest śmietnik za 10 tysięcy, także wiesz, no.
No właśnie wiem. I czemu to jest tak wszystko drogie? Czekaj, bo może jakieś piętro będzie zaraz lepsze.
A właśnie bym chciał piętro.
Ale nie wiem, najgorsze jest to, że nie wiadomo, jaką ścieżkę kupić, żeby mieć te piętro lepsze.
Nie wiem, pokupuję wszystko. Dobra, mam pistolet. Mam pistolet, nie? Okej, mogę teraz strzelać. O kurde, jak on strzela!
Dobra, dobra. Ej, mogę być policjantem.
Ja teraz się po prostu biję. No właśnie nie można być, <laughs> właśnie nie możesz być.
A nie można założyć tego, szkoda. Ej, ale fajny celownik jest. O kurde, jak to strzela, normalnie jakbyś ten.
No właśnie, to strzela mocno, no.
Pół, mocne to jest, dobra. Czekajcie, lecimy.
Ty, a to ty jesteś tam?
Ja nie wiem, gdzie ja jestem.
Czekaj. A wejdź przez bazę. Wejdź przez bazę.
Jestem przed bazą.
O.
O kurde, dobra, ty.
<laughs> Dostałeś?
Nie, nie dostałem, ale... Dobra, kurczę, to w ogóle teraz mu dużo kosztuje, czekaj, w ogóle...
No to wszystko strasznie dużo kosztuje, a pieniędzy się dostaje mało.
Czemu to tak wszystko drogie jest w ogóle, co jest grane? Dobra, czekaj, trzeba pocisnąć bardziej, żeby mieć lepsze więzienie, no bo tutaj chyba coś jest nie tak.
Nie wiem.
Może to by kracy? Może te kracy będą lepsze.
Nie wiem, ja stoję i po prostu klikam. Ja na razie stoję i klikam po prostu, nie, bo potrzebuję dużo siana.
Dobra, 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 ja robię tutaj dalej i lecimy dalej. Dobra, klikamy, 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 zobaczymy, ile będziemy mieli się.
Ja bym chciał jakąś snajperkę, a bo chciał snajperkę jakąś mieć, żeby móc cię trafić to. Jak dostanę tę snajperkę, będę cię strzelać cały czas, nie?
<laughs>
Bo to w sumie...
Ale tu chyba nie ma snajperki, właśnie ja nie wiem w ogóle.
<laughs> Wiecie...
Ja nie wiem, czy to w ogóle jest jakiś kolejny poziom, czy to po prostu takie płaskie więzienie jest, mi się zdaje.
<laughs> Naprawdę?
No, mi się zdaje, że to tak może wyglądać w ogóle, nie? Ale nie mam pojęcia, oby tak nie było, no bo... Ale chyba to tak w ogóle wygląda.
Dobra, tutaj można kupić jakieś skrzynki, ale po co mi skrzynki? No, o, dobra, tak chcesz się bawić?
<laughs> Dobra, zobaczymy, czy trafię.
<laughs> Ale tu, ej, ale to, o, trafiłem. Ale tym się nie da trafić, szczerze. Tym się nie da trafić. Naprawdę. Nie, no nie ma opcji, nie ma opcji.
O, trafiłeś!
No trafiłem cię, ale co z tego?
Ale chyba nie zadajesz mi nic. W ogóle.
Dobra, zaraz ci zrobię najazd, normalnie jak w Fortnite, to podbiję i tyle.
<gasps> Dobra, dobra, dawaj, dawaj, wtedy najazd robisz normalnie, dobra. Ej.
Nie, bo wiem, że da się kupić auto, bo widziałem kogoś, jak jeździ autem potem, więc...
Ta, ja widziałem też, mi się zdaje, że tu jest coś jeszcze kozackiego do wykupienia, ale to jest mega wszystko drogie i nie mam pojęcia, czemu aż tak to jest drogie wszystko.
Jest strasznie drogie. No i kupiłem śmietniki, nie?
To trzeba w ogóle trzeba tu bardziej naklikać, tu trzeba bardziej naklikać, tu trzeba zrobić, nie wiem, z 50 koła.
Kupiłem śmietniki.
Trzeba szybko naklikać, no ale tu jest w ogóle masakrycznie, ty masz 15 tysięcy, ja mam 35 tysięcy i zobaczymy, czy tak naprawdę będę jakiś mocniejszy od ciebie, ale zobaczymy, dobra, czekaj, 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 klikamy, klikamy. Dobra.
Dobra, ja mam pomysł, ja mam po prostu super pomysł. Trzeba to.
Naklikam, naklikam.
O tak,
Dobra, tu mam 43.
o, dobra, dobra, okej, okej.
Buy grass, buy container, buy basketball.
A to na przykład?
Aha, dobra, buy grass. Dobra, są takie rzeczy.
Dobra, dobra.
Dobra, ja wiem, że to musi być inwestycja i że to się opłaca.
Tak?
Dobra, ja mam pomysł chyba, co trzeba kupić. Ja mam chyba no, to jest oczywiście, to jest mega proste, co trzeba tutaj kupić i dzięki temu
Tak, masz pomysł, co trzeba kupić. Ja kupiłem jakieś płoty. Ja kupiłem płoty. Nie wiem, po co mi płoty, nie?
płoty, nie, płoty nie będą potrzebne.
O, ale wiem, co trzeba kupić. Dobra, już wiem, co trzeba kupić. Już widzę, co trzeba kupić. Dobra, dobra, widzę.
Dobra.
No dobra, już.
O, co ja kupiłem w ogóle?
O, dobra.
Nie. Co ja kupiłem?
To na pewno.
Za 50 koła takie coś. Co jest grane?
O, i teraz to. Teraz to na pewno, teraz to na pewno trzeba kupić. O, tak, tak, to? A, nie.
Dobra.
Ty.
Ja mam tak mało kasy teraz.
Jakiś gościu pod schodami.
O, mam, dobra, mam to, czego chciałem. Dobra, teraz będzie szybciej już szło, dobra, mam.
Co szybciej będzie ci szło? Ej, w ogóle ty masz całą budowę. Ej, ty chyba coś ogarnęłeś, ty chyba coś ogarnęłeś.
Nie, nie.
Ty chyba coś.
Kupiłem po prostu, kupiłem dobre rzeczy, bo da się kupić ściany ogólnie i możesz sobie kupić drugie piętro.
Aha, dobra.
<laughs> I właśnie na drugim piętrze powinno coś być, nie?
To jest, no tak, to jest ważniejsze, to jest ważniejsze, tak.
O, jest! No i mam o, i tu się robi kaskę, no. Dobra, to powoli już jest git.
Dobra, dobra, dobra.
<laughs> Dobra, dropper za 10 tysięcy, kurde, no to trochę drożej, ale... A, na tym 10 tysięcy, no to fajnie, fajnie, dobra, fajnie, po co tu przyszedłem w ogóle.
Dobra, lecimy tutaj, ale nie da się, co ty, drugiego piętra? Czekaj. The policeman.
No da się, kupujesz schody potem i potem ściany i w ogóle i tak dalej, to wszystko i wtedy masz drugie piętro.
A tak, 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 tak. Nie no, schody kupiłem, ale ściany dalej nie mogę kupić.
Są przy tam, gdzie odbierasz kaskę. Tam takie niebieskie, małe.
No, no, no.
Obok podwójnej kasy za robuxy. To tam masz wszystkie ściany. Do wzięcia w sumie. Dobra, teraz mam nadzieję, że ten dropper będzie o wiele lepszy, nie?
Dobra.
Że ten dropper będzie mega dobry jakiś.
Dobra, dobra, już wiem, już wiem, już wiem.
Bo to, jak ja mało zarabiam, to jest naprawdę żart.
Okej, dobra. Teraz mam tyle.
Dropper 1, 15.
I jeszcze muszę. Ja cię nie mogę, muszę mieć jeszcze tyle siana. Muszę mieć tyle siana, żeby w ogóle.
No to strasznie dużo się potrzeba.
To jest masakryczne dużo siana. Ej, dobra, ale ja muszę tutaj odebrać, zapomniałem. O, dobra. Mam już trochę więcej. Lecimy dalej. Dobra, tu. Buy and drugi floor.
Dropper. Wejdę tam? Nie wejdę tam tak, prawda? No nie wejdę tam tak, dobra.
Dobra, lecimy szybko do góry.
Trzeba wejść po schodach.
Dobra, wyszło do góry. Dobra, dobra. Buy glass holder. Tu.
A, to? A bo ja nie odebrałem tych pieniędzy. To, nie, mi się pomyliło.
Buy stairs.
Teraz mnie stać, no teraz mnie stać, dobra. 13 koło.
Ale gdzie kupiłeś nowy dropper już?
No dwa. Dwa już dropery.
Co ty gadasz?
No dwa dropery kupiłem już. Jakiś zielony i pomarańczowy.
Ale jak ty to kupiłeś, że dwa dropery?
No u góry są.
No mam u góry, nie? Ale jakby ja nie mam tego jeszcze odblokowanego. Czekaj, może tu.
Jest, jest. Przy ścianach jest conveyor czy jakoś tak, nie? To taka taziemka.
A, conveyor, no. Dobra, mam, mam, mam. Dobra, buy dropper. 15 koła muszę mieć. Nie no, to przecież te kasy to jest w ogóle tak mało się zdobywa.
<laughs> No to nie leci w ogóle przecież.
To w ogóle nic nie leci. To jak ja mam tą kasę mieć? Przecież to w ogóle masakrycznie leci. Dobra, dobra, mam tyle. I lecimy sobie dalej i zobaczymy, czy teraz mi się uda. Czekaj, czekaj, teraz idę.
Nie, brakuje mi 4000 na kolejny dropper.
Dobra, potrzebuję 4000 jeszcze.
Dobra.
O, akurat to są 4000.
Tu.
A poklikam jeszcze w sumie.
Lecimy dalej. Lecimy dalej. Ty.
Chociaż ten dropper chyba warto kupić jak najszybciej, bo skoro robimy jakiś wyścig, to przydałoby się kupować wszystko jak najszybciej, nie?
Dobra, czekaj, bo w ogóle mamy tak naprawdę jeszcze z 5 minut tak naprawdę i no, jeszcze z 5 minut i zobaczymy, kto będzie miał najlepszy ten.
Co ty mówisz?
Zobaczymy, zobaczymy. Jestem ciekaw. Mi się zdaje, że to ja jednak wygram, no bo ja jednak tutaj...
Nie, mi się wydaje, nie, totalnie nie wygrasz, przecież moje więzienie jest już praktycznie całe wykupione.
Dobra, zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy. Dobra, teraz mam tak.
No naprawdę.
Dobra, teraz to będę zarabiał mega dużo. Teraz będę zarabiał mega dużo. Teraz już będę... O, teraz zarabiam mega.
Ja nadal mało zarabiam. Jak kupiłem 3 dropery, dalej mało zarabiam.
3 dropery?
Naprawdę.
Kurczę.
No.
I co, tak mało zarabiasz?
No właśnie strasznie mało zarabiam.
Czekaj, ja zobaczę sobie teraz tutaj, podejdę. Nie no, ja mam w sumie...
Ja mało zarabiam.
Zobaczymy, jak teraz pójdzie. Może teraz będzie lepiej. No, czekaj, czekaj, czekaj.
<laughs> Nie no, z tego klikającego też się nic nie zarabia w sumie. Tak totalnie mało się zarabia z tego, co się klika.
No, ale z tego klikera w ogóle nic nie idzie. To jest masakryczne.
Dobra, upgrader, co? Tak, upgrader. Dostać więcej kasy.
Dobra.
O, ty drugie piętro widzę, że jeszcze pokupowałeś.
Tak, tak, udało się akurat uzbierać.
Ja wykupię wszystko, co jest na pierwszym piętrze. Oha, dobra, to jest za 500 tysięcy Poliskar. Aha, to jednak go nie kupię.
No, a ten Poliskar, jestem ciekaw właśnie tego Poliskara.
<laughs>
No, no.
Larger dropper za 35 tysięcy. No to jest tak dużo, wszystko kosztuje. Nie wiem, poklikam.
Ja nie mogę, co to tyle kosztuje? To jest, ej, to jest masakra, ile to wszystko kosztuje. To jest serio masakrycznie, widzowie, ile to wszystko kosztuje. Zobaczymy tylko naprawdę, może tutaj coś przejdziemy. Jestem ciekaw, czy się uda. Dobra, czekaj tutaj. A jeszcze nie, ja zapomniałem do odbioru, mam rzeczy, no tak. Dobra.
Dobra, 30 tysięcy. Nie, ile to kosztowało? To kosztowało 45 chyba, potrzebuję jeszcze paru koła potrzebuję. Dobra. A nie, to kosztowało 35 tysięcy chyba. Dobra, to biorę to i idę kupić kolejny dropper. Bo trzeba mieć jak najwięcej kasy, żeby jak najszybciej cię wyprzedzić, nie? W sumie to byłoby mega fajne. Larger dropper, dobra. I teraz upgrader za 55 tysięcy.
Dobra, lecimy teraz tutaj.
Jezu, ile to kosztuje?
Tu, tu, tu.
Dobra, upgrader za 75 tysięcy.
Lecimy dalej. Może się uda, może się uda wreszcie pierwszy raz coś wygrać, no kurczę.
Nie, nie wygrasz, znaczy ja mam więcej kupione. Znaczy, wiesz, to ciężko to ocenić mimo wszystko, bo ja mam jakieś dropery pokupowane w ogóle, wszystko tak dalej.
No, no, no.
Ty masz nagle 103 tysiące w ogóle, ciekawe, ciekawe.
Skąd ty masz nagle 103 tysiące?
Co mówisz?
Skąd ty masz nagle 103 tysiące?
No bo ja nie odebierałem tych na dole. Ja zapomniałem i po prostu wziąłem teraz tyle. I patrz, zaraz będę jeszcze miał więcej, bo teraz mam do odbioru 170 tysięcy, pa, pół.
Skąd ty masz tyle do odbioru?
No mówię ci, że ja teraz dokupiłem jakby na tym drugim piętrze.
<laughs> Co ty mówisz? To mi tak szybko nie leci.
No ta. No dlatego mówiłem ci, że ja mogę być pierwszy.
No nie, <laughs> nie, tak nie może być przecież.
<laughs> Dobra, let's go. No ja ci mówiłem, że ja tutaj zwyciężę, a co ty myślałeś, że co? Że ja będę kłamać? No oczywiście, że ja wygram.
Gdzieś, nie.
Ja wygram, ja wygram, widzowie już wiedzą, że ja wygram.
Nie wygrasz. Nie, nie wygrasz.
Oczywiście, że wygram, no jak nie?
Upgrader kupuję, on musi oddać, on musi oddać. Leci teraz szybko. Nie no, leci już strasznie wolno.
<laughs>
A jak ty masz 260 tysięcy nagle? Przecież to jest niemożliwe.
No bo to po jakimś upgrade'zie tak leci już szybciej, ja nie wiem co to, jeden upgrade chyba taki fioletowy kupiłem albo coś. I to teraz...
Ja też go kupiłem i nie leci mi w ogóle.
Jak to nie?
No nie <laughs> leci mi w ogóle przecież.
Patrz, idę na dół, znowu idę odebrać, czekaj, uwaga, ile mam do odebrania?
No.
Patrz, odebieram, pa. Pum.
<laughs> Ty sobie żartujesz chyba.
<laughs> No, widzisz? A ty masz 17 koła. Ja nie wierzę, ja nie wierzę, widzowie.
No bo mi nie leci mi w ogóle. Ty coś kupiłeś za Robuxy, nie ma opcji.
No i... No nie mam co, tylko za Robuxy wydawać jakąś gierkę.
Tak, byś ty lubisz.
Dobra, pum, pum, pum.
O, utknąłem, jeszcze utknąłem, no dobra.
Pum.
Nie, no. 3000, na pewno muszę to kupić. Jak to mi nie da tyle pieniędzy, co ty masz, to już nie wiem, co ty kupiłeś.
Dobra.
Nie mam pojęcia.
Tu jest tak. <laughs> Ej, ale chyba wygrałem, no widzowie. Widzicie, chyba wygrałem.
Nie, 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 nie.
No chyba jednak to wygrałem, no.
Teraz. Teraz zamiast to hajs, patrz, na pewno, nie ma opcji, że nie.
<laughs> Teraz nie ma opcji, nie ma opcji.
No tak, ta, <laughs> ale dostaję, ale leci kaska. Nie, przecież nic nie dostaję.
Mega dużo kasy dostajesz?
No, mega dużo, mega dużo.
Tak? Ja cię chwyca.
<laughs> Giga dużo. Nie, przecież nic nie dostaję. Totalnie nic. <laughs> No nie wiem <laughs> czemu.
Czemu?
Nie, no, shotguna zaraz przyjdę do ciebie z shotgunem po prostu, nie?
<laughs> Dobra, dobra, no ja zapraszam, zapraszam.
A co ty masz niby takiego, co?
A ja nie wiem co mam. Mam coś fajnego.
20... Ja wracam do mam 29 tysięcy, a ty masz 200 jakimś cudem.
A patrz, klikam i pum! 73, a miałem 0.
Nie ma opcji, nie?
<laughs> Jestem no lepiej, przyznaj się, że jestem lepszy. Jestem po prostu lepszy.
No nie jesteś lepszy, jakiś tykon więzienny.
No, najlepszy tylko na świecie, mam najlepsze więzienie.
Najlepszy tykon na świecie, bo udało ci się wygrać coś.
Nie, nie tylko tu udało mi się wygrać. Jestem naprawdę potężny w tą gierkę. Najlepszy, najlepszy mam tykon. Dobra, czekajcie, teraz lecimy sobie tutaj na dół. Lecimy sobie tutaj na dół i odbieramy moje pieniążki. Moje pieniążki odbieramy, proszę bardzo.
Dobra. Ja muszę kupić to, nie?
Proszę.
Tryhard po prostu, tryhard leci.
Jaki tryhard, co ty chcesz tutaj, dobra.
No przecież ja wracam na dół, mam 27 tysięcy do odebrania.
<laughs>
A ty mówisz, że to szybciej leci.
No ja mam 20 tu. No ta, leci, a ma trzeci już ten? Trzeci poziom?
No nie.
No to jak nie masz trzeciego poziomu, no to na trzecim. Na trzecim. Raz, dwa.
No wcale nie ma opcji.
A nie, na drugim, na drugim. Ale ty masz pierwszy jakby. Ty masz pierwszy jakby, bo parter pierwszy, a ja mam drugi jakby.
Aha. A teraz już trzeci, trzeci. No właśnie.
No i to na drugim to jest potężnie, a co ty myślałeś?
Nie.
Że na pierwszym ty od razu będziesz najlepszy? No nie, no tak nie ma, no trzeba mieć lepsze więzienie po prostu trzeba mieć. No i nie wiem, jak ty możesz mieć takie słabe więzienie. Ja nie wierzę w to, ja po prostu...
Tak, tak. Jest, na pewno oszukiwałeś, nie ma opcji, że nie oszukiwałeś.
Ta, oszukiwałem. Sobie zobaczysz sam, zobaczysz sobie.
Wpisałeś jakieś kody czy coś.
Ta, kody na nieśmiertelność.
No kody wpisałeś. <laughs> No kody, tak, a tak wpisałeś.
<laughs> Tak, tak, oczywiście, tak właśnie było, tak właśnie było. Wpisałem.
No dokładnie tak było.
No ta, no to dobrze mówisz, bo tak było.
No ja mam rację, no co, nie mam racji?
Dobra, dobra, ulepszamy sobie, klikamy teraz, bo muszę pozbierać sobie trochę sianka, bo mam pomysł, mam ciekawy pomysł na to wszystko.
Masz pomysł? Dobra, ja tutaj zaraz wyprzedzam przecież normalnie.
Dobra, 12 koła.
Jest, zacząłem lecieć.
<laughs>
Zacząłem lecieć pieniądze w końcu.
Ta, już lecą ci... O! Ty, ja już wiem, czemu ci lecą pieniądze. Wpisałeś kod, co?
<laughs> Nie wpisałem żadnych kodów.
Wpisałeś kod.
Co ty mówisz?
<laughs> Tak od razu 100 koła, idealnie równo 100 koła ci...
No odebrałem, patrz, patrz teraz, patrz teraz, patrz, patrz, patrz.
No, kolejne 100 koła do przodu.
Pół.
O, o.
No nie. No odebrałem tyle, bo zaczęło mi lecieć. No przecież ty odbierasz po 200 koła, o co ci chodzi? Ty coś mówisz.
<laughs> No, ja, widzowie pewnie widzą, widzowie widzą jak.
<laughs>
Dobra, dobra.
Co widzą? Nic nie... No co widzą, jak właśnie wygrywam z tobą.
Tak, wygrywasz ze mną?
No wygrywam z tobą.
Zobaczymy, no. Ja bym chciał tylko ci powiedzieć, że tak naprawdę za niedługo się kończy czas, tak szczerze mówiąc.
Nic się nie kończy, nic się nie kończy.
No, o, klika, klika, o, 400-500 tysięcy ma.
<laughs> No odebrałem tyle, no.
No, wiadomo, wiadomo. Odebrane, odebrane było.
No odebrałem tak dużo kasy przecież, o co ci chodzi.
<laughs> No ja ci wierzę, ja ci przecież wierzę, że odebrałeś tyle kasy, no przecież to...
Ale naprawdę, ty jeszcze oskarżasz mnie o to, że ten...
Nie, no i ja bym ciebie oskarżał w życiu.
Oszukuję.
Czekaj, patrz, zobacz teraz, jak ja cię zaraz nadgonię. Tutaj.
Ja mam 3 piętra, dostaję 34 tysiące, ty na pewno coś masz. Ja mam 3 piętra, <laughs> wracam na dół 34 tysiące do odbioru.
<laughs>
Przecież to jest nie fair.
Nie no. Co ty masz? Co ty masz? Powiedz mi, że ty dostajesz więcej niby.
No ja nie mam pojęcia, co ja mam.
No ja też nie wiem, co ty masz właśnie.
Ja mam po prostu o wiele lepszy. Ty.
Nie no, czwarte piętro zaraz kupię. Czwarte piętro. O, Rainbow Blaster, to brzmi jak broń, którą bym mógł cię zabić, nie? Dobra, dobra, dobra. Ile na dół, ile mam? Ha, 60 tysięcy. Nie no, ty już żartujesz.
60 koła tylko masz?
No.
No to naprawdę mega dobrze. Chyba kodziki się skończyły, co?
<laughs> Jakie kociki.
A nie?
No nie. Jeszcze ty, idzie ktoś do mnie, strzela do mnie, jakiś bambik. A to ty! Co ty myślisz? Że ty... Chciałem ci powiedzieć, że FPS jestem ja lepszy. No i co ten full auto zrobisz? Ja ci pistolet rozwalę. Co ty? Jak tam?
Dobra, dobra, czekaj chwileczkę. Jak ja podejdę bliżej? O kurde! Ale ile miałeś HP?
A, i co, i co?
Loa miałeś, na pewno loa miałeś.
Ktoś chyba umarł i co taki dobry jesteś, te twoje tam 200 tysięcy.
No... Dobra, <laughs> teraz kupuję lepszą broń i przychodzę znowu już.
Co? Zapraszam, zapraszam, nie? Nic nie zrobisz.
Dobra, dobra, przychodzę, dobra. No zobaczymy, zobaczymy.
No dawaj.
Lecimy.
Przyjdź sobie.
Mam ciekawą rzecz, którą właśnie ciebie zaskoczę. Zaskoczę ciebie.
Ty mnie niczym nie zaskoczysz, ja cię i tak pokonam. Jesteś słaby akurat w strzelanie w Robloxie, chciałeś już powiedzieć.
Dobra, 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 zobaczymy. Zobaczymy, to popatrzcie jak teraz, patrzcie jak go zaskoczę. Patrzcie, on myśli jedno, a ja mam jedno ciach, pach.
Ty nic nie masz przecież. Co, helikopter sobie kupiłeś? Na pewno nie.
Ty, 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 ty.
Co, idziesz z czymś, tak? Czy jedziesz z czymś? Kupujesz sobie samochodzik? O, kupujesz sobie samochodzik za 500.
<laughs> SWAT wjeżdża.
I co? I co, taki dumny z ciebie jesteś?
Ty, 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 ty.
O, ty możesz strzelać z samochodu?
No ta. A co ty myślałeś?
O, M4 sobie jeszcze kupiłeś?
No.
I co? <laughs> Ale ty jesteś słaby, naprawdę.
No bo ja jestem z góry, a ty jesteś z dołu.
High ground, kurde, high ground, chłopie.
Kurde, jeszcze shotguna miałem. No nie, no nie wierzę, no nie wierzę.
Chyba co, jednak chyba wygrałem, tak? Taki słaby jesteś.
Nie, bo ja mam więcej kasy mam. A kasa jest najważniejsza, kasa jest najważniejsza.
Ta gra zepsuła. Co? No, ja bym cię ukradł kasę, gdybym mógł, to bym tam poszedł i cię ukradł i po prostu cię zastrzelił.
No to zapraszam, to teraz ty zaatakuj mnie. Zobaczymy, czy jesteś taki cwany.
No dobra, dobra.
Tylko że ty nie masz samochodu, ty nie masz samochodu.
Dobra. No, bo mnie stać na samochód.
Dobra, dobra. Oj, będziesz teraz strzelał. No i co?
Kurde, ale czemu ty trafiasz, a ja ciebie nie trafiam?
Jesteś <laughs> słaby. Bo jesteś za słaby po prostu. Oj, co ty sobie myślisz, że nie trafisz? Dobra, weź tam. Se strzelić w tej bazie, dupku.
No ale dawaj, zapraszam ty, nubku, nubku. Dobra, ja biorę tutaj, ciach, pach. Teraz mnie zdenerwowałeś, dobra.
No, to...
Teraz to jest ostateczny pojedynek. Ostateczny pojedynek to jest...
Ostateczna twoja śmierć. Ostateczna twoja śmierć, tak?
Dobra, zobaczymy.
Nic nie zrobisz. Przyjdziesz i się wywalisz znowu głupio. I będziesz łe, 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 umarłem, łe, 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 miał, miał.
Ty, jakiś nubek do mnie podjeżdża.
No właśnie widzę. Zastrzelę go. No dobra, koniec tego się trafić nie da. Ciebie się łatwiej trafia jakoś. Nie mam pojęcia czemu. Dobra, ja ogólnie dalej dostaję pieniędzy. Tak, fun fact, nie? Ja jestem dalej biedny fest. Ty coś zrobiłeś, wpisałeś jakieś kody na podwójną kaskę czy coś i nagle dostajesz pieniądze.
Ta, tak samo jak ty wpisałeś kodziki. Ej, tu jakiś gościu ma jakieś więzienie kozackie.
Ja żadnych kodzików nie wpisałem. Nie używałem kodzików.
Ta, a skąd miałeś 500 tysięcy, a teraz jesteś biedny?
No i co strzelasz do mnie, no? Ty jesteś bambikiem, chłopie. I co ty zrobisz tu? Co ty tu zrobisz?
No strzelaj we mnie, jak nie możesz strzelić we mnie.
Przebiję cię. Zaraz przebiję ten samochód, zobaczysz.
Nie masz szans, to nie masz szans, niestety. O kurde! Nie wiedziałem, że to niszczy. Ja nie mogę.
Ale ciebie dupek.
Dobra, wiecie co, już nie będziemy przedłużać, widzowie. To weź tak sobie podejść przed i widzowie, ocencie, kto wygrał w tym odcinku.
Ja, oczywiście, że ja.
Ocencie, kto jakby ma lepsze więzienie i jakby prowadzi przez cały odcinek.
Oczywiście, że ja.
I dajcie suba, łapkę w górę. Zobaczcie, widzowie, ja mam 500 koła, a taki Kazumoo, no to ile ma? 2000, nie? No to widzicie, macie porównanie, macie porównanie.
<laughs>
Ja mam pół miliona, ma 2000, więc musicie sami, widzowie, ocenić, kto jest lepszy.
Nie, ja wygrałem.
Kto jest lepszy.
Wpisałeś kody. Oszukiwałeś, nie ma opcji.
Jak ja mogę wpisać? Dobra, teraz to mnie zdenerwowałeś. Patrzcie, widzowie, jeszcze go na ostatniej chwilę jeszcze go zniszczę, nie?
Tak, zniszczysz mnie.
Zapraszam na środek, zapraszam na środek, zapraszam na środek.
No dawaj, zapraszam na środek, zapraszam na środek, proszę, chodź, chodź, chodź.
Dobra, no ja już jadę tam.
Jedziesz, no to jak jedziesz, to szuka.
Ciach.
Nie, no auto to oszustwo akurat, wiesz?
Nie, ja wyjdę z tego auta, ja wyjdę teraz z tego auta.
Tak, tak, okej, dobra, no to zapraszam na środek. W takim bądź razie.
Dobra.
No i co, no wysiadaj wtedy. Nubie. <laughs>
<laughs> Kurde, no nie wierzę w to. Dobra. Trzymajcie się, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, trzymajcie się, na razie, elo, elo.
Na razie.